Ja pamiętam naszą rozmowę jeszcze w ubiegłym roku, kiedy mówiłeś, że lekarstwem na problemy polskiego żużla byłby powrót do K S M, że trzeba by odejść od zawodnika U dwadzieścia cztery.
Znaczy może, może, może nie lekarstwem, no bez przesady, ale no szukaliśmy po prostu w rozmowie jakichś rozwiązań i ja podałem jakieś tam możliwe, ale, ale nie, że, że to jest lekarstwo.
Tak. No tak, tak. Tak, zmierzam, zmierzam, zmierzam do tego, że wspomniałeś o K S M-ie, że wspomniałeś o odejściu od zawodnika U dwadzieścia cztery, o rezygnacji jednego z polskich seniorów przy budowie składu. Nie wiem, czy czytałeś, był ostatnio na W P Sportowe Fakty wywiad z Wojciechem Stępniewskim i generalnie będzie tak, jak powiedziałeś, tylko wszystko odwrotnie.
No, na szczęście ja nie kieruję polskim żużlem i, i gdzieś tam nie, moje decyzje nie, nie wypadają, nie wpadają na przyszłość. No, co mogę powiedzieć? Być może, być może Ekstraliga ma rację i może te zmiany, które dokonują, będą właściwe.
Mhm. Ważna kwestia jest taka też, i ciebie to interesuje już na pewno jako trenera ekstraligowego, no pojawiają się pomysły likwidacji U dwadzieścia cztery Ekstraligi. Niektórzy twierdzą, że to już wręcz przesądzone, że jedziemy ostatni rok z tymi rozgrywkami. Jakie ty masz zdanie na temat tych rozgrywek? Czy one przyniosły jakieś pozytywne skutki, czy rzeczywiście jest to pomysł, z którego należy zrezygnować?
Myślę, że to był bardzo fajny projekt i, i uważam, że błędem jest, że, że go nie będzie. Jeśli chodzi o efekty, no kilka nazwisk na pewno się pojawiło. Zobaczymy, jak długo one wytrwają gdzieś tam na tym rynku polskim, jak długo się przyjmą i jakie efekty to przyniesie, to tak naprawdę jeszcze czas pokaże, bo dopiero to trzy lata U dwadzieścia cztery jest za nami. A no nawet jeśli by popatrzeć długoterminowo, to trzy lata to jeszcze nie jest taki okres czasu, na którym można bazować, że coś się przyjęło tak na sto procent czy nie. Moim zdaniem efekty są i będą. Moim zdaniem najwięcej z tego czerpali nasi krajowi juniorzy, bo mieli te jazdy nie takiej czysto młodzieżowej, ale takim czymś pomiędzy ligą a, a D M P J-ami. Kilka nazwisk z zagranicy się pojawiło, zobaczymy, na jak długo u nas zabawią. Także myślę, że no, ja uważam, że szkoda, że to jest likwidowane.
To, co powiedziałeś o juniorach, jest ciekawe, bo właśnie główny zarzut, jaki się pojawił względem klubów, to, że niektórzy zrobili z tych rozgrywek drugie D M P J-y, że wysyłali tam juniorów, bo byli leniwi, zamiast poszukać obiecujących zawodników U dwadzieścia cztery po świecie. Więc chciałbym, żebyś trochę rozwinął swoją myśl, bo ty mówisz, że juniorzy właśnie skorzystali najbardziej na pojawieniu się U dwadzieścia cztery Ekstraligi.
No tego ja patrzę głównie przez pryzmat mojej pracy w Ostrowie i my, Znaczy Ostrovia stawiała głównie na szkolenie swoich młodzieży, więc też pod tym kierunkiem te dwa lata, jak braliśmy udział w U dwadzieścia cztery, to, to głównie pod swoich wychowanków i do tego byliśmy wzmocnieni dwoma, trzema obcokrajowcami. Chociaż ten drugi rok, jak późno do tego do, zgłosiliśmy się do U dwadzieścia cztery i wtedy praktycznie rynek był wyczyszczony w tych obcokrajowców, więc nie bardzo było kogo szukać. Kilka gdzieś tam strzałów takich były, co było wiadomo, że tylko dlatego ten zawodnik jedzie, że ze względu na to, że ma ten odpowiedni wiek, bo, bo rynek był wyczyszczony. Ale myślę, no pierwszy rok, kiedy jeździliśmy w U dwadzieścia cztery, to, to gdzieś poważnie do tego podeszliśmy. Był i Mattias Nielsen, był i Tim Sorensen i do tego wystarczyło czterech naszych juniorów, żeby to U dwadzieścia cztery wygrać. W drugim roku, no mówię, też późno się do tego zdecydowaliśmy na ten start U dwadzieścia cztery i też praktycznie swoimi juniorami dojechaliśmy do trzeciego miejsca i tam bodajże jednego punktu zabrakło, żeby się znaleźć w finale, więc myślę, że to nie jest dobry zarzut, bo, bo tak ja jeśli dzisiaj miałbym konstruować drużynę na U dwadzieścia cztery, też zrobiłbym podobnie, że, że byłoby to czterech, pięciu swoich juniorów plus dwóch, dwa jakieś dobre nazwiska z zewnątrz i tak bym to jechał. Myślę, że też tych zawodników, tych zawodników w Europie U dwadzieścia cztery roz-, rozwojowych nie ma aż tak wielu, żeby wszyscy, wszystkie te dziewięć drużyn miały w swoich składach po kilka fajnych, takich dobrze obiecujących się nazwisk.
Jeśli chodzi też, znaczy ja myślę, że ci wszyscy obiecujący zawodnicy U dwadzieścia cztery już w tych polskich klubach są i jeżdżą w U dwadzieścia cztery Ekstralidze.
Mhm.
Nie chodzi chyba o to, żeby na siłę zapraszać kolejnych zawodników, którzy nie rokują, żeby tam być.
Dosłownie. Ci, którzy, którzy rokują, to te miejsca tutaj mają i jeżdżą, więc dlatego uważam, że to ten, ten zarzut chyba raczej nie trafiony.
Jeśli jesteśmy przy szkoleniu, to pojawiły się wątpliwości dotyczące zagranicznego juniora. Sporo mówiło się o tym, że zmiana jest przesądzona nie od tego, tylko od jeszcze następnego sezonu. Teraz podobno właśnie są te wątpliwości, wszystko stanęło pod znakiem zapytania. Rozumiem, że to uznajesz, te wątpliwości uznajesz za pozytywny sygnał.
No tak, ja myślę, że skoro już się podjęliśmy tego szkolenia i ten regulamin szkoleniowy był, jest i, i będzie i dalej tych juniorów będziemy w dużej ilości szkolić i to błędem jest tutaj akurat, jeśli już likwidujemy U dwadzieścia cztery, to, to no błędem byłoby zabierać kolejne miejsca na tym wychowankom, bo no szkoda.
Mhm. Nie będzie też w najbliższych latach powiększenia P G Ekstraligi. Ekstraliga pozostanie ośmiozespołowa. Nie ma w ogóle tego tematu, bo pojawia się hasło, że nas po prostu na to nie stać, że kluby miałyby za znacznie więcej meczów do zapłacenia. Jakie jest twoje zdanie w tej kwestii?
Hmm. Tak naprawdę to od kilku lat wiem, że, że do tego nie dojdzie, więc nawet nie bardzo myślałem o tym, czy, czy to by było dobre, czy złe. Pewnie z punktu widzenia klubu ligowego i zawodników ekstraligowych to tak, ale tam pewnie zrobi się wtedy problem w drugiej lidze, bo będzie mało tych drużyn do tego i wtedy jeszcze większy problem byłby, co zrobić z tą pierwszą ligą, czy zrobić ją tam dwunasto, trzynasto zespołową, czy dziesięcio i wtedy trzy. No myślę, że, że na dzień dzisiejszy jest to problem i, i tak naprawdę nawet nie mam do końca zdania wyrobionego na ten temat, czy to jest dobre, czy złe.
A co sądzisz o zmianach proponowanych na razie dotyczących kontraktów zawodników? Pojawiły się pomysły, żeby ograniczyć tak zwaną kwotę za podpis i te pieniądze, które zawodnicy otrzymują w ramach kwoty za podpis, przeznaczyć na pieniądze za punkty, czyli żeby stawki za punkt były wyższe, a kwoty za podpis albo żeby ich w ogóle nie było, albo żeby były na jakimś minimalnym poziomie. Czy to jest dobry pomysł i czy on jest w ogóle realny twoim zdaniem do wprowadzenia?
No jest to jakiś, jakiś tam pomysł, żeby, żeby te jednak pieniądze zarabiane były głównie zarabiane przez punkty i przez faktyczny dorobek punktowy danego zawodnika. Tylko nie wiem, czy to nie spowoduje tego, że jeśli będzie jedna ujednolicona stawka za podpis, to czy gdzieś tam kluby nie będą próbowały pod stołem, czy jakimiś umowami marketingowymi skłaniać tych zawodników, żeby akurat trafili do tego, czy a nie innego klubu.
No właśnie, jest chyba spore ryzyko, patrząc na to, co działo się w polskim żużlu, kiedy jeszcze obowiązywał regulamin finansowy, że po prostu wprowadzimy przepisy, które będą fikcją, bo jeżeli ktoś chce zapłacić więcej, to chyba zawsze znajdzie sposób na to.
Tak mi się, tak mi się wydaje, że po prostu będzie to omijane, nie będzie to drogą oficjalną, tylko będzie drogą półoficjalną.